Walki. Pierwszym zawodnikiem oczywiście na naszym face to face będzie włamywacz, który już tutaj stoi. A zadawać zawodnikom pytania i później zaczynamy walki. Pierwszym zawodnikiem oczywiście na naszym face to face będzie włamywacz, który już tutaj stoi. A drugim zawodnikiem będzie Maja, która przygotowała niespodziankę dla włamywacza, tak?
Tak. Tak.
Dla mnie?
Tak.
O, jaki wspaniały sportowiec z ciebie.
<laughs> Co wy robicie?
Co to jest? Moje. Nie oddam.
Czy pomożesz mi rozwiązać ten problem?
Palec zostaje ze mną.
To może dam ci torebkę.
Palec za torebkę. Dobra.
Tam nic więcej nie ma.
Ładna torebka.
Przejdźmy może do pytań. Mam oczywiście pytania zapisane. I pierwsze pytanie może do Mai, z racji, że jest dziewczyną.
Dobra, dawaj.
Czego obawiasz się w swoim przeciwniku?
Podczas walki, tak? Mm, najbardziej obawiam się tego, że jak będzie jakoś trochę za blisko mnie i mi tak chuchnie, to że mogę wtedy tego nie przeżyć. Nie boję się jego ciosów, boję się jego oddechu.
Nie jest tak źle.
Zobaczymy. Taka jest moja odpowiedź na to pytanie.
Jasne, w porządku, zatem pytanie do włamywacza. Czy uważasz, że twoja waleczna przeszłość działa na twoją korzyść?
Tak, zdecydowanie. Walczyłem z Matim, z kurami, z lisem i z innymi z dziwolągami, takimi jak ja. No, na pewno to bardzo pomaga w, w budowaniu formy i no, i ten. Aha.
Z policjantem też trochę razy się biłeś. Tak tylko.
Staram się to wyprzeć.
Rozumiem. To może lepiej, bo nie chciałabym tak jak z policjantem on się bił, żeby się bił ze mną.
No, tam walki były naprawdę mocne, także jeśli jeszcze nie oglądaliście tych filmów, albo w ogóle jeśli pominęliście jakiś film, to koniecznie musicie sobie go nadrobić. A my teraz przechodzimy do kolejnego pytania do Mai. Czy masz, Maju, jakąś tajną broń, która pomoże ci zwyciężyć dzisiejszego wieczoru?
Ale to tajna i mam powiedzieć? No dobra.
Ja wcale nie słucham.
A dobra, niech słucha, bo to nic nie zmieni. Moją taktyką jest to, będę zaczynać krzyczeć. Będę zaczynać krzyczeć bardzo głośno. I będę krzyczeć następujące słowa. Dziewczyn się nie bije!
O nie, to moja słabość.
I tego nikt nie jest w stanie podważyć, a włamywacz nie może takiego czegoś użyć. Więc jest to moja sekretna broń na dzisiaj.
No tak, ja nie wiem, czym jestem.
Czymś dziwnym.
Co masz do powiedzenia osobom, które w ciebie nie wierzą?
Uwierzcie we mnie, bo kto ma we mnie wierzyć, jak nie wy? Ja w siebie nie wierzę. To miało sens?
To było dobre. No, ale nie zachęciłoby mnie to.
No dobra, no to ostatnia rzecz, zanim przejdziemy do walk, proszę powiedzieć ostatnie słowo do swojego przeciwnika.
<laughs> Niech on zacznie, bo chcę zobaczyć, co powie.
Dobra, zaczynaj.
Zniszczę cię, ale nie zrobię ci krzywdy.
Uuu.
To ja, moje słowa są takie. Czekaj, bo muszę się zastanowić. Moje słowa są takie, wygram to.
Zląkłem się.
Nie, a tak naprawdę to zapamiętasz mnie do końca swoich dni.
Oczywiście.
Bo cię dojadę.
Ważne, że zapamiętam. Wyciągnę z tego pozytywy.
Face to face robimy.
Możecie zrobić, ale <laughs> nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Mm. On się przystawia trochę. Mm. Ja już mu bym walnęła, mogę? Czy jeszcze nie?
No jeszcze nie ma walki.
To koniec face to face'a, lepiej to.
No się zsuwam ze stołu.
Dobra, koniec.
Aaaa!